Cześć, pokażę Ci w tym filmie, w jaki sposób wykonać miniaturę do filmu na YouTube'a. Ja właśnie teraz będę na, przygotowywał taką miniaturę do, do filmu, który nagrałem. To jest poprzednia miniaturka. Ja sobie to zamienię. Poczekaj, poczekaj. Tutaj sobie muszę to zdjęcie usunąć. Moje logo. Teraz y, wysyłam sobie, poczekaj, dam sobie to zdjęcie. Nie, to zdjęcie mi się nie podoba. Dam sobie to zdjęcie, przerzucę je w drugą stronę. Ja w, w swoich miniaturach stosuję podobny ym, system po to, żeby moje miniatury były y, jakby rozpoznawalne wśród osób, które mnie oglądają, żeby wyczuć jakby schemat tego, co ja robię. Są twórcy, którzy robią miniatury każda inna, ale wydaje mi się, że budowanie takiej marki osobistej, dlatego stworzyłem logo, dlatego <coughs> przepraszam, stosuję podobne kolory po to, żeby być rozpoznawalnym i pokazywać jakość, która jest powtarzalna. Ja piętnaście lat pracowałem w handlu e, takim tradycyjnym w wielu firmach i, i też liznąłem trochę marketingu, więc rozpoznawalność jest w ten sposób atrakcyjna, tak jak na przykład masz telewizję Polsat, telewizję T V N, masz logo, masz kolory. Nawet jeżeli nie masz nazwy z tej stacji, to jesteś w stanie skojarzyć, co to za stacja, ponieważ kojarzysz ich kolory, ko- kojarzysz ich brand cały. Ja nagrałem film związany hmm, z produktem, na którym możesz zarobić kilkanaście tysięcy złotych, więc tytuł będzie jak zarobić. Dobra, to jest jeden kolor. Jak zarobić dziesięć tysięcy? Czyli ten już mi nie będzie potrzebny.
Jak zarobić dziesięć tysięcy sprzedając jeden produkt. Dobra, to sobie jakoś usystematyzujemy. Tutaj dajemy trochę więcej. Tu możemy jeszcze dołożyć, że to jest dziesięć tysięcy złotych. Albo możemy też, żeby było lepiej widoczne, tysiąc, dziesięć tysięcy. Ok. Lepiej to działa na wyobraźnię. Sprzedając jeden produkt. Możemy sobie, poczekajcie, prześlij. Nie wiem, czy ja mam zdjęcie tego produktu. Pulpit, grafika produktu. Mam, dobra, więc możemy sobie zrobić, patrz. Przesyłasz zdjęcie. Do tego musisz mieć pakiet Pro, żeby móc sobie to zdjęcie wyodrębnić. Tylko że ja nie wiem, czy on będzie widoczny, jeżeli usuniemy tło. No właśnie, niespecjalnie. Dobra, więc musimy to cofnąć i zostawimy to na białym tle. Nie wiem, czy to jest estetyczne. Chyba usuniemy. Powiększymy jeszcze kwotę. Ok. Możemy też jakiś element zaskakujący dać, żeby ta miniatura po prostu była rozpoznawalna i widoczna z daleka. Myślę, że jest git. Pamiętaj, że jeżeli tworzysz markę własną, to dobrze, żeby miniatura, w sensie o twoja osoba, jeżeli e, chwalisz się swoją osobą, bo są marki, które po prostu ktoś się boi, wstydzi i nie pokazuje siebie. Ja swoją twarzą, osobą pracuję, tak jak mówię, już kilkanaście lat w handlu, więc tutaj nie ma co, mnie ludzie znają. Nie z tej pracy, to z innej. Więc myślę, że taka miniatura jest ok. Później dajesz pobierz, wybierasz format, niech to będzie J P G i dajesz pobierz. Tutaj plik się pobiera. Możesz utworzyć link do wyświetlenia tego zdjęcia, ale na razie nie ma potrzeby. I tak powstaje miniatura, która pokażę Wam może.
Mój kanał. Czekajcie chwilę. Twój kanał.
Witam Was serdecznie w kolejnym filmie.
To jest właśnie mój brand, to są moje kolory, moje logo i wszystko jest w tym klimacie.
Film ten jest dla osób początkujących, które zastanawiają się cały
Pokażę Wam wideo i miniatury, które właśnie w ten sposób powstają. Ten niebieski cały czas jest, pomarańczowy wiadomo jest związany z Allegro, żółty. Tutaj masz wszystko w podobnych trendach. Miniatury, widzisz, są cały czas podobne. Czasami tutaj próbuję różnych innych, żeby sprawdzić, czy jakieś inne kolory nie łapią bardziej, ale najczęściej trzymam się właśnie, zobacz, że tu jest, to, to, to jest też kwestia testów, kwestia próbowania, bo wcześniej miałem inne, każda miniatura inna i próbowałem. Ale gdzieś też szukam wiedzy, też szukam pomysłów i właśnie ktoś mi podpowiedział, żeby trzymać się cały czas. To tu cofnąłem się i wróciłem do, zmieniłem właśnie pod ten aktualny i ten film złapał naprawdę dobro, dobrą jak na tą treść oglądalność, około pięciu tysięcy wyświetleń. I tak systematycznie zmieniam to, żeby no, co, co chwilę poprawiać, co chwilę edytować, tak żeby spełniać te wszystkie trendy, które są. Też pytam ludzi, co się podoba, co, co łapie oglądalność, czego oni szukają, więc widzisz, że Allegro, sprzedaż online i w ogóle wszystko, co robisz, musi podlegać cały czas jakiejś kontroli, cały czas rozwojowi. Nie możesz zrobić czegoś raz i zapomnieć, tylko musisz pracować cały czas. Zobacz, ten ma prawie dwa tysiące i też go zmieniłem. Wcześniej ta miniatura wyglądała zupełnie inaczej. Pamiętaj, żeby stosować na miniaturach także emocje, ponieważ no, to, co ty jako osoba wyszukujesz i co cię zainteresuje, to samo będzie interesowało innych ludzi i musisz cały czas być na, w tej wiedzy, cały czas na tym topie, jak to się mówi, i szukać pomysłu i to, co łapie hype wśród kategorii, którymi się zajmujesz, bo jeżeli, nie wiem, no, chcesz łapać oglądalność pokazując język, tyłek, kota, psa i jakieś tam inne emocje, to jest ok, ale, ale nie możesz tego stosować szukając oglądalności w jakichś tematycznych, edukacyjnych stronach. Mi tu tak naprawdę nie zależy na wykręcaniu tych ilości, żeby to było sto tysięcy. No fajnie by było. Mi zależy na tym, żeby oglądały mnie osoby, które interesują się tym konkretnym formatem, których interesuje sprzedaż online, motywacja, rozwój osobisty, bo tylko tak mogę wchodzić z nimi w akcję, w reakcję i budować społeczność, która, która będzie po prostu żyła, działała i tyle. Więc to było to. Ta miniatura dzisiaj trafia na mój film.
I tyle, i uczymy się. W następnych filmach pokażę Wam, w jaki sposób wystawiać film na YouTube'a, po to, w jaki sposób to zrobić, aby miał szansę trafić do osób, które tego szukają, jak budować słowa kluczowe, S E O i dużo, dużo więcej. A na tym filmie to tyle, jak budować miniaturę, która będzie łapała oglądalność. Dzięki Wam za uwagę, trzymajcie się, cześć.